Kinda Guy się na nas ciągle patrzy. Może to jest Kinda Guy. Koleś z serca Jezus, nie?
Tak, i jeszcze dzisiaj flagi są robione.
Tak, robimy.
Jedliśmy hot doga, ja sobie wziąłem parówkę z Pawła ulubionym serowym chili.
Piotrek wziął parówkę, wzięliśmy obaj parówki ser bekon. Piotrek wziął do tego sos serowy chili, a ja wziąłem serowy chili i mój arabski łagodny. Ale tak się składa, że chyba od tego roku ja będę miał ulubiony serowy chili, a Piotr...
A ja ketchup. To jest podstawa i parówka zwykła.
No. I mamy jeszcze na czerwono. Mówię, mieliśmy na serowe sosy, więc teraz pieczone żeberka, nie?
Mdła na mdła, no a teraz...
Nasza alternatywa. I mówię, musimy znaleźć Kinda Guy. Nie wiadomo, czy on się tutaj nie kręci gdzieś, nie?
Tak, bo słuchajcie, Kinda Guy to jest ten chłopak z Jezus, ale nie tylko, bo jeszcze Franek jest.
Kinda!
Kinda? Gdzie jest Kinda?
Nie wiem, nie ma go. Światło nawet, światło się nie pali. Światło powinno się palić. No, słuchajcie, dzisiaj przechodzimy w ogóle do czynności, nie? Bo wczoraj ludzka stonoga, miałem wersję lektorską z moim głosem. Sobie przelektorowałem ludzką stonogę i dzisiaj... No, dzisiaj już ruszamy z czynnościami, ale mówię, jak Kinda Guy będzie nas zaczepiał, dlatego musimy jak najszybciej się wyzbyć z tej dzielnicy. Śródmieście Gdyni to jest po prostu taka dzielnica Guy, Kindy, nie? Kindy.
A wiesz, co to mi przypomina? Takiego faceta właśnie z Alei 17 grudnia.
No.
Co my z Asią kiedyś szliśmy właśnie po tej alei, nie? I ja ze Śląskiej widziałem jakiegoś właśnie gościa, co on, Asia mówi, że tam jest Wituniu, tam gość właśnie, taki Kinda Guy szedł, nie?
Tak?
No ale wiesz, facet z Fundacji Ronalda McDonalda, podniesione ręce, nie? Wiesz, tam Fundacja Ronalda McDonalda, ale logo właśnie tego ośrodka z niepełnosprawnością dla chorych dzieci, nie?
I taki z Biblii, nie? Z tych naszych biblijnych opowieści z Biblii dla dzieci. Taką książkę kiedyś mieliśmy, Biblię, nie? Dla dzieci.
Szukajmy się do pracy.
Dobra. Zbieramy się, biorę wiaderko. Wody nalać, my mop myjemy dzisiaj.
Myjemy, tak.
Mopem, dobra, to ja naleję.
Ty myjesz, ja zamiatam. Będziemy musieli podsypać tym piaskiem.
Nie trzeba, bo widziałem, jest podsypane.
Może na razie nawet spauzować.
Dobra, ale Kinda Guy, okej, to spauzuję na razie. Nie wiem, czy mi się nie włączy, ale w każdym razie jakby co, to jak nie włączymy kamery, to znaczy, że Kinda nas nawiedził.